Siemanko, dzisiaj chłopakom płacę za wszystkie rzeczy, które zjedzą. Jest ze mną Ernest oraz Zipek. Chłopaki, ile kasy dzisiaj wyciągacie?
A po ile co jest? A, widzę, że tutaj są rzeczy od najtańszych do najdroższych i...
Tak jest!
To mam zjeść za 5 stów?
Stary, i to surowe! I to surowe, więc...
Wiecie, że to nie jest odcinek na jedzenie, tylko test IQ.
No tak, bo jak sobie dobrze przeliczysz, ile możesz zjeść i ile zarobić, to możesz wyjść naprawdę z dobrą kasą.
Tak, to jest strategia, no.
A wy, widzowie, zostawcie w tym momencie subskrypcję na moim kanale, żeby widzieć jeszcze więcej materiałów. Moi drodzy, także macie słodkie owoce, które myślę, że każdy lubi, więc to będzie łatwe. Papryka, która ma dużo witaminy C, więc jest mega zdrowa. Cytryna, która będzie mega kwaśna i to będzie trudne.
I ma jeszcze więcej witaminy C.
Tak, i dodatkowo będziecie musieli ją sobie obrać, więc dostaniecie ode mnie nożyk, chipsy.
A to co to?
A to... Nie! Czekaj, to trzeba obrać, stary! I nie wiem, cokolwiek.
No to właśnie to obierałem.
A, obierałeś, no dobra, to masz. Macie przepyszną pizzę, której wam trochę zazdroszczę. No i oczywiście kabaczki.
<laughs>
Tak, to są kabaczki chyba, widzowie, tak mi się wydaje. No, ewentualnie psia karma, to bonus.
A to? Nie.
No, więc możesz już jeść, stary.
Patrz, ja już prawie zarobiłem 3 dychy.
A, już zaczynamy!
Tak, wybieraj sobie.
Czas start! Dobra, ja też chciałem wziąć
Dobra, ja biorę pizzę.
Ej!
pizzę. A ty nie jesz?
Nie, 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 nie. Ewentualnie może pomogę wam z pizzą po jednym kawałku, bo trochę głodny jestem, więc...
Patrzcie, jaki lifehack mam w ogóle.
Pizza z cebulą!
Dobra, szczerze mówiąc, nie, no dobra.
Ej, to jest mocny pomysł, mocny pomysł.
Moja taktyka to jest iść w cytryny na samym początku. Zjadam wszystkie cytryny, jakie są tylko na tym stole. Zobaczycie, że się nie skwaszę nawet na sekundę. Nie no dobra, to może być ciężkie.
O nie, zapomniałem, że tak jest.
Stary, przypominam ci, że mówiłeś, że dasz nam nóż.
O! Ej, ale powiem ci, naprawdę dobry pomysł, też tak bym zrobił. Aczkolwiek to trochę cebula zalatuje brudną pachą. A, ej, ale podpowiem ci jeszcze jedną rzecz. Pizza często jest z papryką, więc możesz paprykę do tego nalajcie. I w tym momencie, jak to zjesz, masz 50, 60... Co? Ty masz, stary, 87 zł. Jak to zjesz wszystko?
Dobra, no to co, lecimy, skoro tak, zaczynamy od pierwszej cytrynki.
Ty zjesz wszystkie cytryny, Zipek?
Znaczy będę usiłował.
A ile ich jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
7, 7.
Dobra.
Najgorsze w jedzeniu cytryny jest
Czyli
Jak zjesz 7 cytryn...
to... Ej, ale jedno pytanie, jakby ja mam zjeść całą cytrynę, mam na myśli też na zewnątrz, w środku i tak dalej, czy tylko sam jakby wypić?
105 zł zarobi. Nie wiem, to co się je.
Nie, tylko w środku miąższ.
Czyli mogę wypić tak jakby, tak?
Możesz wycisnąć.
Serio?
A jak?
A nie wygryźć?
No, po prostu wygryź, nie,
Takie pomarańcze,
No tak, wygryźć środek,
wygryź, wygryź,
no.
wygryźć.
wygryź, wygryź. Nie, nie wierzę w to, nie wierzę w to. Jak on zje chociaż dwie, to będę w szoku strasznym. Ty, ale patrz, nawet się nie skrzywia. Nic, zero, zero, zero.
Tak, niech spróbuj zjeść cebulę.
Bo ja gotuję cytryny.
Jak taki mocny jesteś, to dawaj cebulę zjedz, stary.
A co?
Nie, cebula to moja słabość.
Tak się składa, że jest 2 razy droższa.
No.
No, tak się składa, że skoro tak, ja zjem jedną cebulę, jak ty zjesz jedną cytrynę.
Ale to mi się nie opłaca.
Ty, ale ja, stary, aż muszę to spróbować, czy ona faktycznie...
Ej, tylko nie zjadaj mojej.
Ma tylko 7.
Ma tylko 7 cytryn, nie mogę mu podjadać. Nie, spoko. Zipek ma pomoc, proszę bardzo, malutko malema.
Przecież ty nie lubisz cytryny, stary. Przypomnę ci o jednej ważnej rzeczy w ogóle.
No.
Pamiętasz o tym, że miało być kręcone koło fortuny?
A właśnie! Kręcimy kołem fortuny, moi drodzy! I zobaczymy...
Tak, bo on ma za łatwo, zobacz, ile on jadł już.
Cebulę już prawie zjadł, zobaczcie, widzowie, proszę bardzo.
On wszystko zaczyna i nic nie zjada do końca, zobaczcie.
Ale zaraz zarobię duży zastrzyk gotówki.
Bez kitu. Dobra, uwaga, kręcimy kołem fortuny. Zipek, dawaj ty pierwszy zakręć. Widzowie, zobaczmy, co O, Zipek wybrał na kole fortuny, co mu wylosowało?
Bez rąk!
Jesz bez rąk cytrynę! Przez 30 sekund.
Niech będzie, spróbuję. Dam sobie wszystko, ale to jest ciężkie.
Dawaj.
Możesz takie zbliżenie robić?
Jak można się przy tym nie wykrzywić? Widzowie, zostawcie łapki w górę koniecznie pod tym filmem dla Zipka za to, że nie skrzywił się jeszcze ani razu przy jedzeniu cytryny. Jak on to robi?
Nie no, nie mogę na to patrzeć, szczerze mówiąc.
Dlaczego? Że to jest najlepsza rzecz. Stary, ja chyba dam wam bonus i zjem po jednym kawałku od każdego.
Ej, kabaczek jest za 500?
Tak. Tak.
No stary, właśnie, no nie? Wystarczy jednego zjeść i wygrałeś wszystko.
No.
To się nie opłaca nic innego jeść. Ja kończę tą pizzę i zaczynam kabaczka.
Ja bym już skończył. Po co to je dojadasz?
<laughs>
Stary, ale zobacz. A co jeżeli... Stary, co jeżeli nie dojesz do końca?
Ej, bez kitu, no.
To wtedy stracisz całe siano.
Ej, Grzesiu, jeżeli zjem 1/3, to dasz mi stówę.
80 zł. Nie, dobra, 120 dam ci. Jak zjesz 1/3, 120 daję.
Umiesz negocjować.
No dobra, niech ci już będzie. Będzie tylko stuwa.
Właśnie straciłeś dwie dychy.
Co?
Rezygnuję z tych cytryn tylko i wyłącznie z tego powodu, że to się nie opłaca! 15 zł i tyle ją już jem.
Dlaczego nie? 15 zł? Zagryź prażynkami, stary.
Ej, Grzesiu!
No. Całą cebulę już zjadłeś. To masz 3 dyszki.
A ja właśnie zjadłem całą cytrynę.
30 zł dla Ernesta.
15 tutaj.
I kręcenie kołem fortuny! Be me right now, baby, right now.
Dwa razy cena.
Nie no,
Nie!
Podwójna cena!
To ja chcę podwójną cenę za pizzę, stary.
ale nie!
O kurde, dostaję stówę, stary, za pizzę.
Co ty mówisz? Po
No.
I dodatkowo poczęstuję cię jeszcze jednym kawałeczkiem, stary.
zakręceniu?
Dziękuję.
Ej, a to nie jest tak, że on dostanie dwa razy cena, jeżeli zjadł 30 sekund?
Nie.
Dawaj mi to. Ryzyk fizyk, chcę zaryzykować.
Proszę bardzo, kręć. Podwójna cena!
Co?
Pizza!
Nie, ty masz za cytrynę. <laughs>
<laughs>
Stary, ale jakbyś miał już kończyć, już nie dajesz rady więcej jeść, to co byś wolał zjeść? Paprykę, jabłko czy banana? Jak dla mnie banan.
Chyba tą karmę.
Ej, bez kitu, ale nie, za 500 to jest niemożliwe.
Panowie, podwajam stawkę. Za to tysiaczek. 1000 złotych za psią karmę.
On to wie, że i tak nikt tego nie zje.
Patrzcie widzowie na to, że karma ma właściwości takie.
Kauczuk.
Kauczuk. Do koła fortuny właśnie dodaję szklankę wody, żeby można było przepić to, co się je.
O nie!
O, teraz widzisz, jak to jest trudne, tak?
O nie! Nie, nie rób tego!
Ale nie musisz jej pić, to jest jako... No.
A, wylosujesz psią karmę.
Dobra. Zipek kręci. Uwaga, uwaga, co tam wylosuje Zipek? Proszę bardzo, moi drodzy. Zaśpiewaj o produkcie!
Musisz
Pizza, pizza, pizza jest smaczna.
Pizza, pizza,
Pizza,
Pizza, pizza
pizza,
pizza jest
jest
miam, miam, miam.
smaczna.
smaczna. Ernest, mam dla ciebie jedno pytanko. Czy ty chcesz to dojadać, te resztki, czy nie?
O, łatwe.
No to moja strategia na filmach, dlatego mam tyle subskrybentów, że trzymam widzów w niepewności.
A.
Ej, ja mam nową strategię, tak się dzieci oszukuje, stary, zobacz.
To działa czy nie?
Mhm.
Naprawdę? Smakuje jak pizza?
No. Nie. Pachnie jak pizza i smakuje jak jabłko. <laughs>
<laughs> Ej, ale powiem wam, że naprawdę całkiem nieźle wam idzie. Zipek zarobił 65 zł praktycznie.
No i się najadłem, to jest lepsze.
Ernest zarobił ileś? 85, 90 zł. A, podwójnie! Podwójnie, no tak, to masz stówę.
Ale podwójnie za co?
No za pizzę. Ej, Zipek, ty nie masz szans to przebić, szczerze. Dobra, faktycznie, to macie po 100 zł za pizzę.
Miałem już 130.
Więcej masz niż 130. I papryka będzie zaraz, to będziesz miał 137.
Papryka za 7 zł. Chyba musisz coś z tym zrobić, stary, bo to nie ma szans.
Nie?
Znaczy, najpierw niech zje, potem zrób coś z tym.
A co, że jest za mało?
No.
Nie.
Nie?
Za dużo. To była inwestycja.
Powiedzcie mi, widzowie, kto z was lubi krawężniki?
<laughs> Krawężniki? W sensie...
To się nazywa krawężnik.
Tak?
Mhm.
Nie. Krawężnik? What?
Mhm. Krawężnik od pizzy.
Chciałem powiedzieć, że współczuję ci jedzenia tego ciasta, ale nie. Tak naprawdę to ci współczuję później dojadania tego kartona i <laughs> papierku. Ernest właśnie dostał również 7 zł za zjedzenie całej papryki.
Wow!
A na ogromną prośbę Zipka podwajam cenę papryki, moi drodzy, teraz 14 zł, ale ty
Ale on...
Ale jeszcze nie dokończyłem.
dostajesz 7.
Nie no, powinien dostać 14.
O!
Niech dostanie już 14.
Dobra, 14.
Znaczy 14 to za dużo, dyszkę.
Nie! Dycha to za mało.
No jak? Jak?
14, 14,
7 to okej.
To po co ja jadłem tą cytrynę?
ale cytryna za to będzie kosztowała 25.
Mhm.
To po co mamy jeść prażynki?
Po to, żebyś dostał kasę!
Dajcie mi bossa.
Nie!
Bo pa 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 pa.
Nie! Kabaczka zjesz! O kurde!
O kurna, co jest? Dobra, widzowie, zawsze o tym marzyłem. Czekajcie.
Nie zjesz tego, nie ma szans.
Nie, czy ty to serio zrobisz? O!
Ale obrzydliwe to jest!
Serio?
Nigdy się nie
Jak tego się nie je.
Dobra, spróbujmy.
Krawężnik. Krawężnik się je.
Ale czekaj, najpierw zakręć kołem fortuny. Uwaga, Ernest kręci kołem fortuny. Co wylosuje?
Podwójna stawka.
Zjedz dwa naraz! Kabaczki! <laughs>
Ej, ale to na pewno o to chodziło w tym?
Nie, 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 nie o to chodziło.
A.
Chodziło o to, że jesz naraz kabaczka plus dobierasz coś, co byś chciał. Czyli na przykład możesz nawet te jabłko, które już jesz, nie?
To dajcie psią karmę. <laughs>
<laughs> To jesz naraz kabaczka i jabłko. Nieźle. No dobra. O, chyba trzeba iść po miskę. To aż tak słabo?
Co jest?
Ty stary, ty chyba dostajesz gorączki już.
Stary, wiesz, że ty masz to całe zjeść, po co ty to jesz? Przecież nie dasz rady.
1/3 jem.
A.
A, bez kitu, tak. Za ile? Za 120...
Za stówę.
A, za stówę, no, za stówę.
I to co sobie wyciąłeś.
Ale jest jedna ważna zasada. Żeby dostać tą stówę, musisz zjeść psią karmę.
Co?
Nie no dobra, nie, widzowie nie, żartowałem.
Dobra, co teraz zrobić? Ej, banany są za tanie do jedzenia.
Nie wiem, co teraz zrobisz, ale ja właśnie kończę pizzę. Wreszcie.
<laughs> Godzinę później.
Ja już zapomniałem, że ją jadłem, stary.
Dobra,
Ja już byłem w kiblu, stary, i zdążyłem się jej pozbyć.
ile zarobiłeś? Ile zarobiłeś do tej pory?
To 45.
Za co dychę?
Czekaj, dobrze policzyłeś?
Za paprykę mi daliście dychę.
Nie daliśmy ci 14.
14.
Dychę.
7.
Dychę mi daliście.
Aha.
Tak?
No. A, 14.
14 mówiłem, no ale 14.
No to tak. Stuwa, 130, 144, 149.
No.
149 zeta zarobione. Ej, zajebiście, stary. Za to, że siedzę 20 minut przy stole i jem. Kurna.
Jesteśmy najedzeni.
To!
Ja.
Zipek, ja ci przypomnę, że jeszcze zostało ci tyle tutaj cytryn.
Daj mi koło fortuny, Grzesiu.
Ale to do ilu zwiększyłeś cytryny w końcu?
Co?
Do ilu zwiększyłeś cytryny?
Do 20 chyba.
Cytryny do 20. Tyle co prażynki. Dobra, Ernest losuje kołem fortuny kolejną utrudnienie.
Dobra, zobaczymy. Ja liczę na 2x po prostu jakieś. Tak! 2.
Bez rąk!
Nie!
<laughs> Bez rąk jesz, stary, przez
Nie! Co?
Ja lecę z kolejną cytrynką i też losuję kołem fortuny.
30 sekund. Zipek zakręcił kołem fortuny. Co to będzie? Jesz, co ci każę!
No nie!
Zjeść.
Grzesiu, zrzeknę się wszystkich moich pieniędzy, jeżeli każesz zjeść Zipkowi dużą cebulę.
Dużą cebulę. Ta cebulka malutka jest na gryz.
Nie dam rady. W sensie całej zjeść na pewno.
Nie? No dobra, no to mówiłeś...
Dobra, to wybierz mu co chcesz.
Czekaj, narzekałeś cały czas na banany, daję ci banana.
To ja narzekałem na banany.
No nie, on jest tylko za trójkę!
Ej, dobre w sumie. Napcha się za 3 zeta. Ej, Grzesiu, a jakiś deal będzie może na banany? Jakiś event w tym odcinku, że na przykład banan po dyszku stary albo coś takiego?
Cała kiść za stówę.
Jestem za.
Panowie, teraz do koła fortuny dodaję opcję, że dostajecie 100 zł za rzecz, którą jecie. Czyli jeśli teraz jesz banana za 3 zł, dodaję stówę, czyli 103 zł ten banan by kosztował, ok? Jak wylosujesz na kole fortuny.
A. To dawaj, dawaj.
Ale za to też dodaję minus 50 zł od całości sumy pieniędzy. Więc opłaca się kręcić kołem fortuny, ale jest większe ryzyko. Zipek w tym momencie kręci kołem fortuny, zobaczymy, czy dostanie stówę, czy może minus 50, a może po prostu będzie jadł znowu bez rąk, albo szklankę wody.
Co dostał?
Plus
Wiedziałem, że pierwsze
od
Let's
losowanie to
razu!
go!
stuwa. Wiedziałem!
I to już?
103 zł dostajesz od tego banana, tak jest.
Ej, bo ta apka tak działa, że jak coś dodajesz, to zawsze ci się losuje za pierwsze, tak.
Nieprawda! To losuj, zobaczymy, czy straci 50.
Ej, czekaj.
<laughs> Od razu!
Uwaga!
Jesz, co ci każę!
<laughs>
A już jem jabłko bez rąk, jeszcze nie skończyłem.
<laughs> Jaki oszust. Nie, 30 sekund już wtedy minęło, więc spoko, możesz dokończyć z rękoma, ale do tego jesz to, co ja ci każę, a ja ci każę zjeść jeszcze jedną małą cebulkę.
No Zipkowi nie kazałeś.
No bo on jest, wiesz, mały, biedny taki.
Ja już zjadłem całą cebulę dużą.
Ma zarobisty zegarek.
Dobra.
A, dobra, no tak.
To skoro on nie chce cebuli, to daj mu cytrynę.
Cytrynę?
Ta, daj mu cytrynę.
Nie!
<laughs>
<laughs> Dobra, Zipek, przeliczmy, ile masz kasy.
Oj, dużo, dużo, dużo.
100 za pizzę plus 103 za banana, czyli 203 zł.
Do tego cytrynka.
Czyli 200...
23.
Nie, było 203 zł plus 15 to masz 200...
20.
A, za cytrynę 20.
No, powiększyłeś.
No dobra, niech będzie. Czyli 223, tak? 223 zł. I coś jeszcze zjadłeś?
223 zł. Chłopie, co ty masz? Powiedz, no ile masz pieniędzy?
150.
Ale stary, jak on zje tego kabaczka i 1/3, to będzie miał 250.
150! <laughs> Widzowie, to jest najlepszy odcinek, jaki mógł się zdarzyć w moim życiu. Naprawdę. Ja się dobrze bawię, losujemy kolejne. Dawaj, koło fortuny.
Losujemy koło fortuny, dobra.
A jak? Ryzykujemy.
Ty jak stówę jeszcze raz wygrasz, to będzie mocno.
Minus 50!
Nie!
<laughs> No cóż, Zipek, raz się wygrywa, raz się przegrywa. No cóż, no tak zdarza się.
Czekaj, czyli ja mam teraz...
Normalne.
Miałem 223, teraz mam...
Czyli masz 193.
Jak zjem tą cebulę, to cię przebije.
Ej! Panowie!
O jeden!
Ej, panowie, dokładam dwie stówki dla osoby, która będzie miała najwięcej kasy. Czyli jeśli masz 223...
O 11.
Co dodajesz?
Dwie stówki. Jeśli masz 223 zł, załóżmy, nie? Jak miałeś 223, Ernest miał 150, to na koniec challenge'u dostajesz jeszcze dodatkowe dwie stówki, czyli 423 zł.
Ile to jest wiadro?
Do całości sumy. Tylko który z was wygra, dostaje. Który będzie miał więcej kasy na koniec.
Stary, wiesz, że jakbyś zjadł tego kabaczka, to bym cię raczej nie przebił już nigdy.
No ale weź to zeżryj, patrz kurwa na to! Stary, ja zjadłem jeden kawałek i to tak wątpliwie, nie?
Żebyś się nie męczył psychicznie, po prostu wystrzelę w taki sposób, żebyś nigdy nie był w stanie mnie pokonać. I dzięki temu, wiesz, już cię nic nie będzie męczyło.
O, dobrze, no. No git.
Będzie dobrze.
Dobra, Ernest, to może zakręcisz kołem.
Dobrze, że mi wisisz dwie stówy.
Dawaj koło fortuny. Zaśpiewaj!
Cebulę, cebulę, dzisiaj sobie cebulę.
Cebulę,
Cebulę!
Powiem wam, że jest jeden problem z cytryną. Tak mnie boli język.
Język boli?
Aha, okropnie. Starłem sobie język.
Kurde. Ej, patrz, jakie kanapki sobie porobił! Widzowie, zobaczcie, what? Serio?
No żeby ją jakby, wiesz, cytryna żeby nie była taka mocna. To nie jest głupie, stary. Mówię ci, zrób to z cebulą i cytryną.
No.
Moje kanapeczki są gotowe.
Ej. Co?
Moja kanapeczka, tak właśnie.
Ej, czekaj, nie. O Jezu, to mnie trysło, ty! Bo ta cytryna tu się zgniata i to leci sok z tego.
Uwaga.
O fu!
Nie, ja się poddaję.
Poddajesz się?
Nie mogę już, no.
Co ty gadasz? No dobra.
Jeszcze bym coś zjadł, gdyby nie to, że muszę zeżreć tą cebulę. A kurna, nie da się jeść tyle cebuli, no.
Mam dla ciebie deala.
No.
Naprawdę, dobra.
Możesz zakręcić jeszcze raz kołem i albo dostaniesz stówę, albo minus 50.
50-50, hazardziści!
Kręcę, póki nie dostanę tego albo tego, tak? No i no. <laughs>
Minus 50! <laughs>
Pokaż jeszcze raz.
Widzowie, subskrybujcie koniecznie ten kanał.
Ej, ale ja z tobą jadę! Poczekaj! Podliczysz mnie, dobra? Ja to zjem.
Dobra.
Ja wyślę ci Instastory.
Ej, co jest grane? Czy oni właśnie pojechali do domu? To moi drodzy, w takim razie Zipek wygrał 207 zł plus 200 zł za to, że miał więcej niż Ernest. 407 zł! Muszę mu zapłacić. Puszczę mu blika. A Ernestowi, gdyby nie minus 50 zł, to by miał naprawdę spoko sumę, a teraz tylko 104 zł. Więc, moi drodzy, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym odcinku. Yo!